Siema, matematyczne świry. Dzisiaj przerobimy sobie ułamki takich jak wy, czyli dla ułomnych. Jak serio nie wiecie, co to są ułamki, to chyba musieliście pizzę jeść w jednym kawałku. No patrzcie, jakie to proste. Mamy sobie dodawanie, no każdy umie dodać, jak nie umiecie dodać, to jesteście po prostu cymbałami. Mamy dodawanie, pyk. Jeżeli macie taki sam dół w ułamku, to możecie to wjechać szybciutko jak Wardęga Fame, czyli po prostu dodajcie sobie górę. jeden plus dwa mamy trzy, na dole cztery. No i to jest rozwiązanie. Proste, myślę, że proste. Drugi przykład. Robimy tak samo. Dodajemy trzy, a na dole będzie dziewięć. No jeżeli byś tak zrobił, no to jesteś zakręcony jak słoik po ogórkach. Bo zobacz, dołu nie dodajemy. Dół musi być taki sam. Czyli tak nie robimy. Czyli żeby to obliczyć, musimy sobie sprowadzić do tego samego. Czyli musimy na dole mieć tak, taką samą mąkę, bo inaczej chleba to z tego nie zrobimy. No to sobie zamieniamy tą trójeczkę na szóstkę. No jak ją zamienić? No jeżeli dodasz trzy plus trzy, no to masz wtedy sześć, nie? No to sobie zwiększasz o jedną trójkę. Proste? Czyli zwiększasz to tak naprawdę dwa razy. Może wtedy dwa razy będziesz miał większe I Q. Czyli zwiększasz to do szósteczki i wtedy dwójkę też zwiększamy. Bo jak rośnie dół, to rośnie też góra. Czyli u góry będziemy mieli cztery. Bo też zwiększamy razy dwa. To razy dwa, to razy dwa. I teraz sobie dodajemy do tego tą jedną szóstą. I to samo. Dół przypisujemy taki sam. Dół to jest nasza podstawa. To jest nasze pudełko od pizzy. I ono ma sześć kawałków. I w tym pudełku zostało ich pięć. No bo ja wam jeden podjadłem. Jak dalej nie ogarniasz, no to ciężko, to już raczej tego nie ogarniesz. Ale mogę ci wytłumaczyć jeszcze jeden przykład, żeby coś tam dotarło do tej pustej głowy. No to patera. Mamy tu ósemkę, tu czwórkę, no i to samo. Ta czwóreczka nam musi urosnąć, bo jest za mało, jej jest po prostu za mało. A więc tak, kuncwocie. Zwiększasz sobie. Pierwszy oczywiście sobie przepisujesz, a to drugie sobie zwiększasz, tak jak przed chwilą to robiliśmy. Jak po tamtym nie ogarnąłeś, to teraz się jeszcze skup, może ci się uda. Może coś w końcu wykrzeszysz z tej głowy, naprawdę. Dobra, to pierwsze przepisujemy i zobacz co masz w drugim. Masz na dole czwórkę, to ją musisz doprowadzić, żeby miał taki sam dół. No to też sobie zwiększasz, rośniesz, rośniesz. I tu też. Czyli zwiększasz razy dwa, tu i tu. No, żeby było to samo. No i teraz co możemy dodać? Dół przepisujemy i górę dodajesz. Czyli będzie ile? dziewięć. Żartowałem cymbale, jedenaście przecież.
Dobra, jeszcze jedno z tego zostało, czyli całości. Jak mamy takie całostki tutaj, widzisz tą dwójeczkę, no to ją musisz sobie zamienić na początku. No dwa. Ile to jest dwa? No jak dwa podzielisz na jeden, no to będzie dwa, nie? Czyli zapisujesz tylko dwie pierwsze. dwa dzielisz na jeden, to jest dwa. Do tego dodajesz trzy piąte. I znowu to samo, sprowadzasz tylko do tego samego dołu, nie? Czyli musisz mieć tą swoją taką podstawę. Jak nie zbudujesz sobie podstawy, no to szybko się wyrąbiesz. Więc musisz to zbudować. No i teraz to samo, tu sprowadzasz sobie do piątki. Czyli będziesz miał pięć. Pomnożyłeś dół razy pięć, żeby było pięć, to górę tyle samo, czyli musi być dziesięć. I do tego dodajesz trzy piąte. Kurna, dobra, wyszło mi jakoś lambda, ale wywalone. Dobra, pięć na dole i u góry trzynaście. No i mamy wynik. Proste? No proste, no nie będzie już łatwiejszych. Jak tego nie ogarniesz, to naprawdę współczuję. Po prostu ci współczuję. Dobra, ułomniaku, teraz sobie zrobimy odejmowanie tych ułamków. I o co chodzi z tym odejmowaniem? Przecież to jest za trudne, tego nie da się zrobić. No jak się nie da, zobacz teraz. Robisz dokładnie tak samo, jak robiliśmy to dodawanie. Czyli znowu musisz mieć tą samą podstawę. No jak nie masz tej samej podstawy, no to się wyrąbiesz, nie? Po prostu się wyrąbiesz. I masz tą samą podstawę, czyli ją tylko przepisujesz i górę sobie odejmujesz. To jest dla ciebie trudne, to naprawdę napisz w komentarzu, że to jest dla ciebie trudne. A ja ci zrobię taki poradnik godzinny, żebyś mógł się tego spokojnie nauczyć. Dobra, teraz wjeżdżamy jak C B S po Buddę. Czyli znowu musimy tą samą podstawę sobie robnąć. Czyli zwiększamy, no, czwóreczkę zwiększasz do ósemki i górę też, razy dwa. I odejmujesz. No i mamy, nie? Mamy, nie będzie trudniejszego. No i to ostatnie tak samo. Mamy całość, trzy podzielić na jeden, no to mamy trzy, czyli to jest to samo. No i teraz znowu ta sama podstawę robimy, tak jak w poprzednim. Jak w dodawaniu, odejmowaniu ułamków nie masz tej samej podstawy, to szybko wypadasz z toru wtedy. No i jedyne co możesz zobaczyć, no to pałę na sprawdzianie. No i co, zwiększamy do piątki. Zwiększyliśmy razy pięć, tu górę też razy pięć, piętnaście. No i tu mamy pięć. I tu mamy dwa. No to odpowiedź to jest trzynaście piątych. Podejmujesz sobie tylko górę, tu zostawiasz. Koniec. Koniec, the end. To jest odejmowanie. I co, pewnie myślałeś, że to już koniec i że już wszystko umiesz? No nie tym razem, bo jeszcze zostało nam mnożenie i dzielenie. Mnożenie i dzielenie jest o tyle fajne, że nie musisz mieć tej takiej samej podstawy. Bo nieważne jaką będziesz miał podstawę, to i tak będziesz stał twardo na nogach. No a jeżeli nie będziesz miał w dodawaniu, odejmowaniu tej samej podstawy, no to szybko wpadniesz do jakiejś studzienki, będą musieli cię wyciągać. No to teraz patrz to, jak mnożysz, To robisz sobie tak. Góra razy góra, dół razy dół. No chyba prostszego to już nie ma. Naprawdę. To jest zwykłe mnożenie, tylko robisz góra razy góra, dół razy dół. Dla ułatwienia możesz sobie poskracać. Skracamy zawsze na skosy. Jeżeli są takie same liczby na skosach, no to po prostu je wykaszasz. Czyli tego nie ma, tego nie ma. Zamiast nich pojawiają się jedyneczki. No po prostu dzielisz przez trzy. To i to. Tutaj przez co możemy podzielić? Przez dwa. No pato. To se skreślasz, jest jeden. To na dwa jest dwa. I se skróciliśmy i od razu mamy u góry jeden razy jeden. jeden, na dole dwa. Po prostu tego się nie da obsrać. Dawaj teraz to. Mamy pięć szóstych. I po prostu są dwa sposoby. Albo od razu mnożysz górę, ty to nie widzisz, masz oczy kreta, no to musisz sobie to rozpisać te na dwie pierwsze. Ale jak od razu pomnożysz górę, no to mamy dziesięć szóstych, nie? Tutaj możesz tak samo zrobić. Od razu mnożysz górę, dziesięć i wtedy dół sześć. To samo, nie? To samo. Jakby tu sobie jeszcze możesz to skrócić przez dwa. Czyli będziesz miał jeden, a tu będziesz miał trzy. Czyli to jeszcze można też skrócić, czyli to jest pięć trzecich. No ale to jest szybsze, nie? To od razu mnożysz górę, wyrąbane w tą podstawę i od razu przechodzisz do góry. Dobra, i ostatnie zmnożenie już sobie robię sam, bo już mi się nie chce tego mnożenia. No i zostało nam już tylko dzielenie. No i patera, jak to się wierzy w to. I tak naprawdę tu wychodzi, że matematyka cię nabiera. Bo dzielenie ułamków to jest tak naprawdę mnożenie. Jak masz trzy czwarte, to jak masz tu dzielenie, to zamieniasz to na mnożenie. Po prostu zamieniasz na mnożenie. I teraz bardzo ważna sprawa. Tu jest taka kwestia, że tego prawego buta zamieniasz po prostu z lewym. Czyli zamieniasz buty miejscami. Ubierasz buty na odwrót. Po prostu. Idziesz sobie na miasto, ubierasz buty na odwrót. Czyli dwie piąte zamieniasz na pięć drugich. I robisz zwykłe mnożenie. pięć razy trzy, piętnaście. dwa razy cztery, osiem. I to jest koniec. Tak się dzieli ułamki. I podzielić też będziesz mógł się wiedzą, jak to w końcu ogarniesz. No to pa jeszcze to drugie. pięć szóstych. Robisz mnożenie. I dwa, no to co to jest dwa? dwa to jest dwa podzielić na jeden. Czyli zamieniasz to miejscami znowu. Zakładasz prawy but na lewą stopę. Na odwrót robisz. Jedna druga. I mnożysz. To będzie pięć dwunastych. I to jest tyle. I na tym polega to dzielenie. Jak masz trochę oleju w głowie, zrób jeszcze to ostatnie, robnij suba, a ja się z wami żegnam.